Dzień dobry wszystkim, witajcie na Kawie z Bogiem, na naszych porannych o 9 od poniedziałku do piątku czytaniach. Czytamy sobie fragmenty Starego Testamentu, więc dziękuję, że jesteś, że chcesz tutaj być razem. Ja nie jestem ani filozofem, ani teologiem, ani żadną wykładnią tutaj, natomiast czytam, lubię gdzieś tam mieć swoje przemyślenia, ale też nie na siłę, bo czasami trudno jest mieć swoje przemyślenia, jak te sytuacje są takie trudne i trudno nam je zrozumieć. Więc to, co mi się sprawdza, nie siłuję się, że muszę rozumieć wszystko, nie siłuję się, że muszę wszystko wiedzieć i na temat wszystkiego mieć przesłanie. Po prostu pozwalam, żeby to się gdzieś tam samo pojawiało. Jesteśmy na samym praktycznie jeszcze początku, <laughs> ciągle jesteśmy na początku, w pierwszej księdze Mojżeszowej, kiedy Jakub, syn Izaaka, syna Abrahama, no tutaj jakby swoje powołanie wypełnia i spotkał się ze swoim bratem bliźniakiem, któremu matka podstępnie odebrała jakby błogosławieństwo pierwszych pierworództwa i podstępnie nadała Jakubowi. Jakub wraca po perypetiach spotkać się z bratem. I mamy sytuację, gdzie brat przyjmuje go z otwartymi rękami, a Jakub bał się, co to będzie, jak go przyjmie, co to będzie. No ale wiemy, że wszystko dobrze się potoczyło. Czytamy tutaj pojednanie Ezawa z Jakubem. <clears throat> A gdy Jakub podniósł oczy swoje, <clears throat> zobaczył, że Ezaw nadchodzi, a z nim 400 mężów. Rozdzielił więc dzieci pomiędzy Leę, Rachelę i dwie służące, swoje żony. Na przedzie ustawił służące wraz z ich dziećmi, Leę z jej dziećmi, za nimi Rachelę zaś z Józefem na końcu. Sam natomiast poszedł przed nimi i pokłonił się 7 razy aż do ziemi, zanim zbliżył się do brata swego. Ezaw wybiegł naprzeciw niego, objął go, rzucił mu się na szyję i ucałował go. I rozpłakali się. I rozpłakali się, jakie to emocjonujące. A gdy Ezaw podniósł oczy i ujrzał żony i dzieci, rzekł: a ci kim są dla ciebie? Odpowiedział: to dzieci, którymi Bóg łaskawie obdarzył sługę twego. Potem przybliżyły się służące z dziećmi swymi i pokłoniły się. Przybliżyła się też Lea z dziećmi swymi i pokłoniły się. Potem przybliżył się Józef i Rachela i pokłonili się. A Ezaw rzekł: co ma znaczyć cały ten twój obóz, który spotkałem? I odpowiedział: chcę zdobyć życzliwość pana mego. Wtedy rzekł Ezaw: Ja mam dosyć, bracie mój, zatrzymaj sobie to, co twoje. Rzekł Jakub, czyli wszystkim dobrze się wiodło. <clears throat> Rzekł Jakub: o nie, <clears throat> proszę cię, jeślim zdobył życzliwość twoją, przyjmij dar mój ode mnie, bo oglądałem oblicze twoje, jak się ogląda oblicze Boga, i przyjąłeś mnie łaskawie. Patrzcie, jak pięknie to jest napisane. Oglądałem oblicze twoje, jak się ogląda oblicze Boga. Czyli zobaczyłem na twojej twarzy życzliwość, wybaczenie, zrozumienie, łaskę, nie? <coughs> Przyjmij proszę upominek mój, który ci złożyłem, gdyż Bóg był mi łaskawy i mam wszystko. A gdy usilnie nalegał na niego, przyjął. A potem rzekł: ruszajmy w drogę i chodźmy, a ja pójdę z tobą. Odpowiedział mu Jakub: Pan mój wie, że dzieci są jeszcze wątłe. Muszę też mieć wzgląd na owce i krowy, które karmią młode. Jeśli popędzi się je przez jeden dzień, zginie całe stado. Niech pan mój jedzie naprzód przed sługą swoim, a ja będę ciągnął powoli w miarę jak nadąży bydło, które jest przede mną, i jak nadążą dzieci, aż dojdę do pana mego, do Seiru. I wtedy rzekł Ezaw: pozwól tedy, że zostawię z tobą kilku z moich ludzi. A on odpowiedział: po cóż to? Bylem tylko zdobył życzliwość pana mego. Tego dnia udał się Ezaw w drogę powrotną do Seiru. A Jakub wyruszył do Sukot i zbudował sobie dom, a dla stad swoich wystawił szałasy. Dlatego nazwano to miejsce Sukot. Na koniec dotarł Jakub szczęśliwie po powrocie z Padan Aram do miasta Sychem z ziemi kananejskiej i rozbił obóz pod miastem. Kupiwszy za to srebrników od synów Hamora, ojca Sychema, <clears throat> część pola, <clears throat> za 100, część pola, na którym rozbił swój namiot. <clears throat> Tam też postawił ołtarz i nazwał go Bóg jest Bogiem Izraela. <clears throat> Pamiętamy, że Jakub został przemianowany przez Pana Boga na imię Izrael. <clears throat> Ja myślę, że dzisiaj sobie zostawimy ten mały fragmencik. Proszę Was o komentarze, co tutaj dla Was, dla nas wszystkich wybrzmiewa, co tu jest istotnego, jak możemy ten krótki fragment do siebie odnieść, do swojego życia, bo o to właśnie też chodzi w naszym czytaniu, żeby po prostu Mimo że minęło tyle wieków, to pozwolić sobie na takie objawienie w sobie, co mi to mówi dzisiaj w moim życiu, jak ja mogę jakieś tutaj sytuacje, te przesłania do siebie odnieść. Mnie się bardzo w tym fragmencie podoba ich spotkanie, bo choć jeden z drugim zostali jakby skłóceni przez matkę, pewnie, nie wiem, świadomie, nieświadomie, nie wiem, może tak miało być, trudno tu oceniać, nie o to chodzi, to mimo wszystko się pięknie pojednali. I czasami w naszym życiu tak bywa, że dzieci są gdzieś pokłócone przez jakieś pewnie błędy rodziców. Nikt nikomu świadomie i celowo na złość nie robi, a już na pewno nie dzieci, nie rodzice dzieciom, nie dzieci sobie nawzajem, rodzeństwo sobie nawzajem, czy tym podobne. Ale czasami przez ludzkie nasze błędy, perypetie pozostajemy ze sobą skłóceni. Jakie to piękne tutaj to pojednanie. Jakie piękne jest to pojednanie tutaj. I te słowa, oglądałem oblicze Twoje, jak się ogląda oblicze Boga i przyjąłeś mnie łaskawie. Tak mnie porusza ta sytuacja i te właśnie, w jakie słowa to jest ubrane piękne, nie? Jak pięknie jest oglądać oblicze swoje nawzajem nas, nie? Kiedy jesteśmy dla siebie dobrzy, łaskawi, chcemy sobie pomóc. Nawet mimo trudnych sytuacji jesteśmy dla siebie ważniejsi. Jest takie fajne zdanie, które mówi, żeby <clears throat> dobrze jest właśnie zawsze o nim pamiętać. Ja wiem, że w teorii wszystko jest proste, ale o tym, żeby zawsze człowiek był ważniejszy niż sytuacja. Żeby człowiek zawsze był ważniejszy niż sytuacja. Nie? Żeby człowiek zawsze był ważniejszy niż sytuacja w rodzeństwie, w rodzinie, niż konflikt, niż jakieś nieporozumienia, niż żale, które do siebie mamy. Nie? Bo wtedy właśnie na obliczu człowieka jakby widać oblicze Boga, nie? Czyli po prostu jest ta łagodność na twarzy. To jest takie cudowne. Dobrego dnia wszystkim. Jeśli ktoś chce o tym porozmawiać, to jestem, służę pod telefonem, ale też nie jestem jakąś wyrocznią i nie mądrzę się tutaj. Po prostu czytam i dzielę się też tym tutaj z Wami. A jeśli są komentarze, to jestem zawsze bardzo wdzięczna, bo wtedy nasza gdzieś tam mądrość z tego może zaistnieć w większym, piękniejszym stopniu. Dobrego dnia dla wszystkich. Pa.